Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w serii Co nowego w perfumeriach, czyli w serii, w której opisuję co nowego w perfumeriach, jak sama nazwa wskazuje. Okej, 8 kompozycji od najgorszej do najlepszej moim zdaniem. Zaczynajmy bez zbędnego przedłużania już. Ostatnie miejsce, według mnie, Calvin Klein CK One Summer Daze, czyli perfumy, które wydaje mi się zbierały całkiem pochlebne opinie w internetach i wśród jakichś tam recenzentów na YouTubie. Tak mi się kojarzy, może się mylę, ale tak mi się coś wydaje, że całkiem pozytywnie były odbierane. I one nie są brzydkie, ale pachną jak szampon. W sensie, dobra, może najpierw czym to pachnie? Pachnie to tak słodko, świeżo, cytrusowo, z odrobiną mięty. Mamy jeszcze jakieś takie nuty słodko-pudrowe, kojarzące się z jakimiś cukierkami pudrowymi, cytrusowymi. I to właściwie tyle. I naprawdę nie wiem, czego to zasługa, ale serio, zapach ten pasuje bardziej do jakiegoś żelu pod prysznic albo szamponu, aniżeli perfum. Wydaje mi się, że jakiś żel pod prysznic Savonu, który miałem lata temu, tak pachniał i może stąd mi się tak kojarzy. No ale ogólnie jest to miły przyjemniaczek ze średnimi parametrami i to właściwie tyle. 5 na 10 ode mnie. Miejsce siódme, niestety, Cartier Declaration. Nie chcę zmasakrować tej nazwy, więc nie będę jej czytał. Mój French nie jest najlepszy. W każdym razie perfumy te to takie bardzo proste kolońskie pachnidło. I ja bardzo lubię w ogóle markę Cartier, ale też tą linię Declaration, więc liczyłem na coś fajniejszego. No, jest tak po prostu okej. Jak już mówiłem chyba, nie? Bardzo prosto i kolońsko. Otwiera się to tak, no, nieźle, w sensie całkiem obiecujące jest to otwarcie. Mamy herbatę, nieco takiej cukierkowej cytryny, kojarzącej się z jakimiś cukierkami typu Nim 2. Tak mi się kojarzy, taka landrynkowa cytryna. To jakieś nuty mydlane, bardziej szarego mydła. Nuty gorzko-zielone, prawdopodobnie przez petit grain. Tak mi się wydaje, że ten petit grain tutaj te nuty wprowadza. I kardamon, przez co całość kojarzy się nieco z klasyczną deklaracją i to otwarcie jest naprawdę, naprawdę ładne. Jest ślicznie, zwiewnie, letnio, orzeźwiająco, spoko. A co zawiodło? Wszystko później. W sensie każda późniejsza faza zapachu i ogólnie parametry. Po tym świetnym, musującym otwarciu robi się taki mdło mydlany, a wydaje mi się, że ta trwałość na poziomie 3 do 4 godzin nie wpłynęły pozytywnie na mój odbiór tego zapachu. Znaczy, No ile tą trwałość można by wybaczyć, jeśli byśmy traktowali ten zapach jako taką typową wodę kolońską, jako taki poprawiacz humoru, ale jednak no te późniejsze mdło, nudne fazy zapachu, etapy rozwoju już raczej tak nie bardzo. No. 5 na 10 ode mnie, niemniej jeśli szukacie czegoś na upały, czegoś bardzo lekkiego, zwiewnego, to możecie rzucić noskiem. Okej, miejsce szóste. Jean Paul Gaultier Le Beau Le Parfum. No nie jest to pachnidło letnie zdecydowanie, jest bardzo słodko, ciężko, deserowo. Mamy tutaj tonkę taką kojarzącą się właśnie deserowo, jadalnie nieco. Drewno, kokos, wanilia, odrobina irysa, które wprowadzą takich fajnych, całkiem oryginalnych, pudrowych nut oraz syntetyczne, aczkolwiek naprawdę fajne nuty, takie owocowo-tropikalne. No ogólnie zapach ładny, ale jakby nie patrzeć, jest to taka syntetyczna, nieco ulepna, słodka klucha, no. O bardzo dobrych parametrach, bo to trzeba dodać, chociaż zazwyczaj takie zapachy mają bardzo dobre parametry. No taki otulający przyjemniaczek. Co mnie od niego jednak odpycha, to taka mocna, drażniąca baza, taka składająca się z jakichś molekuł ambrowych, takich mocnych, mocno projektujących i po prostu drażni to mój nos. No ale ludzie lubią, nie? No ogólnie jest ok, 5,5 na 10. Kolejne miejsce, już chyba piąte. Hugo Boss Boss Bottled Marine. I na wstępie wspomnę, że nazwa Marine w tych perfumach jest totalnie z dupy, gdyż z jakimiś nutami wodnymi to one kompletnie nic wspólnego nie mają. No ale ogólnie jest to zapach po prostu przyjemny. Pachnie świeżo, ciepło, ale też ma takie właściwości chłodzące, mentolowe. W sensie czuć takie zimno, szczególnie w tym otwarciu. Co do samego zapachu, to mamy tu znane z klasyka takie syntetyczne jabłko z cynamonem, co wraz z tymi nutami miętowo-mentolowymi może budzić skojarzenia z zamrożoną szarlotką. Tak mi się to skojarzyło przynajmniej. Mamy tu też sporo nut takich owocowo-pudrowych, które kojarzyły mi się trochę z Versace Blue Jeans. Swoją drogą jest to bardzo, bardzo dobra, tania perełka, więc warto ją sprawdzić, jeśli nie znacie. Oraz mamy tutaj też nieco ładnej, naprawdę ładnej, marcepanowej, naturalnie pachnącej tonki. Oraz coś, co mi nie pasuje, czyli nieco takich ziemistych, brudnych, drzewnych nut. W sensie podejrzewam, że jest to szałwia muszkatołowa, bo jest w nutach, a ona potrafi takie nuty wrzucić do perfum. No i to mi tutaj za bardzo nie gra. Niemniej w ogólnym rozrachunku zapach jest po prostu miły, bardzo syntetyczny, ale miły. Męski, uniwersalny, czysty, kojarzący się z jakimś żelem pod prysznic, z mężczyzną, który wyszedł z kąpieli albo spod prysznica. Do tego całkiem trwały, bo siedział na mnie jakieś 8-10 godzin. Projekcja była całkiem znośna, taka umiarkowana, ale okej.
No, 5,5 na 10. Miejsce czwarte, Hugo Boss kolejny, Hugo Reflective Edition. Jest to taki typowy, męski, uniwersalny, niebieski świeżak, aczkolwiek z całkiem ciekawym twistem. No mamy tu, jak można by się tego spodziewać po takich typowych niebieskich perfumach męskich, orzeźwiające cytrusy, nieco ziół, jakieś drewno, takie nuty bardziej syntetyczno-drzewne, jakieś molekuły. Ambroksan, który wprowadza tu takich nut, ambroksan, nie wiem, jakieś molekuły ambrowe, takie słone, mocne. Mamy nieco wetywerii, takiej ziemisto-drzewnej, typowo męskiej wetywerii oraz coś, właśnie ten twist, <laughs> coś, co kojarzy mi się z takimi perfumami z lat 2000, w sensie z początku lat 2000, taki męski akord kojarzący się z jakimiś antyperspirantami chłodzącymi, takimi, nie wiem, jakąś Rexoną w srebrnej puszce. <laughs> Nie wiem, czy Rexona w srebrnej puszce tak pachniała, ale no taki męski, nieco retro już, jakby nie patrzeć, vibe, retro nuta. Parametry miał na mnie całkiem ok, czy całkiem ok, no dobre, siedział z 10 godzin, całkiem od skóry się odrywał. No ogólnie nie jest źle, chociaż ciężko mi go jakoś specjalnie polecić, bo znam lepsze perfumy w podobnym klimacie, chociażby, nie wiem, Hugo Reversed chyba, tej samej marki, albo chociażby świetny Issey Miyake L'Eau d'Issey pour Homme Sport, który jest podobny, w podobnym klimacie, także no nie wiem, no ale tragedii nie ma, nie? 5,5 na 10 ode mnie. Miejsce trzecie, Brioni Eclat. Brioni Eclat to zapach bardzo ładny. Taki zwiewny, nowoczesny, molekularny, transparentny. Pachnie to trochę jak połączenie róży i chłodnego piżma z Perle de Lalique. I takich musujących, cytrusowo-drzewnych nut, na przykład nowego Diora Homme albo Diora Homme Sport. I to tyle. Jest ślicznie, w 100% uniseksowo i niestety, jak już na Brioni przystało, chyba beznadziejnie parametrowo. Ogromna szkoda. Siedział na mnie, nie wiem, z 4 godziny, może 5. Praktycznie nie był wyczuwalny z odległości większej niż centymetr. No tak po godzinie. To godzinę powiedzmy jakoś tam się od skóry odrywał, ale nie jakoś specjalnie mocno. No, ogromna szkoda. Niemniej pomysł na zapach naprawdę, naprawdę dobry. Kompozycja jest super. Gdyby podciągnąć te parametry, byłoby naprawdę świetnie, a tak jest tylko 6 na 10 ode mnie. Miejsce drugie, nowa Aqua Allegoria od Guerlain, czyli Nerolia Vetiver. I kto zna zapach wszelkiego rodzaju wód kolońskich opartych na neroli, ten wydaje mi się powinien wiedzieć, czego się spodziewać tutaj. Główną rolę jak na wodę kolońską przystało gra tu Neroli. Jednak Neroli to jest praktycznie całkowicie pozbawione słodyczy w otwarciu. Jest kwaśne, czyste, nieco mydlane, takie zielone, po prostu śliczne. W tle mamy odrobinę nut takich ciepło-słonecznych, kojarzących się to jest jakoś, to wiecie, plażowo z jakimiś kosmetykami do opalania. Nieco ziół, nieco mlecznej figi, tyle. Pachnie to rewelacyjnie. Po chwili na skórze jednak wysładza się i niestety traci wszystko, co ciekawe i pachnie po prostu jak taka woda kolońska, jak mydlane neroli. A gdzie ta wetyweria z nazwy, to naprawdę pojęcia nie mam. Co na plus jednak to zdecydowanie parametry, bo jak na zapach o takim charakterze kolońskim jest naprawdę bardzo dobrze. Projekcja niezła, nawet bardzo niezła, <laughs> jeśli można tak powiedzieć, bo przez 2-3 godziny projektował naprawdę mocno i nawet zaryzykowałbym stwierdzenie, że trochę mnie zmęczył tą swoją projekcją. Trwałość 8, 10, może nawet 12 godzin ta baza jeszcze była wyczuwalna. Także no nieźle. Jeśli lubicie kolońskie klimaty, to myślę, że możecie dać najnowszej Aqua Allegorii szansę. 6,5 na 10 ode mnie. I miejsce pierwsze, Kenzo Homme Eau de Parfum. I od pierwszych sekund na skórze czuć, czyje to dzieło. Quentin Bisch. Stworzył on dla Kenzo kolejne perfumy w stylu Ganymede czy Bois Imperial, gdzie główną rolę gra Akigala Wood, czyli taka fajna, naprawdę super nowoczesna molekuła. Nie, to nie jest chyba molekuła, to jest jakaś frakcja olejku paczulowego, nie? Chyba pozbawiona takich wszystkich pleśniowych, ciężkich nut i z tej paczuli zostały takie tylko nuty zwiewne, pieprzowe, musujące, drzewne. Naprawdę śliczna, śliczna nuta, śliczny składnik, o. Więc nie ukrywam, bardzo mnie cieszy popularność tego składnika, bo uważam go za coś genialnego. Ale co do samego zapachu. Jest to kompozycja mineralna, słona, taka nowocześnie transparentna. Taka, wiecie, nie projektująca, nie zabijająca projekcją, tylko tworząca taką fajną bańkę wokół noszącego. Taką właśnie, no, nie wiem, czy jest lepsze słowo niż transparentny na coś takiego. Taki, no nieważne. Co z początku uderza w nos, to ogrom, naprawdę ogrom tego drzewno-pieprzowego Akigala Wood musującego w nosie oraz nieco paczuli takiej zielono-pleśniowej wręcz. Do tego coś mlecznego w tle, jakby kokos albo figa i coś, co kojarzy mi się z zapachem ogórków kiszonych i koperku. <laughs> Także ciekawie. I w tle wyczuwam również nieco takiego zapachu palonego metalu, w sensie zapachu kojarzącego się z zapachem lutowania. Kto kiedykolwiek lutował, ten wie pewnie, jak to pachnie.
I tam również w tych perfumach to coś wyczuwam, także jest wyjątkowo. W czasie jakoś specjalnie się nie zmienia, może nieco się z czasem wysładza, ale poza tym pachnie podobnie praktycznie przez cały czas trwania. A trwałość ma naprawdę dobrą, bo z 8 do 10 godzin. Projekcja taka akurat, umiarkowana z plusem, myślę, można by powiedzieć. Bardzo ciekawe pachnidło, które zdecydowanie warto sprawdzić, niezależnie od płci i preferencji zapachowych. I tyle. 7,5 na 10 ode mnie. No i podsumowując, to taka średniawka, nie? W tym odcinku. Znaczy poza Kenzo jakoś nic specjalnie się nie wyróżniło. Czy to negatywnie, czy to pozytywnie się nie wyróżniło, bo no, fajnie jak coś się wyróżnia pozytywnie oczywiście, ale te negatywnie wyróżniające się zapachy też jakoś zapadają w pamięć, a tu było po prostu przeciętnie, nijak i już gdybym sobie nie zapisał, co czuję w tych perfumach, pewnie nie wiedział, nie pamiętałbym, jak większość z nich pachnie, także no średnie premiery w tym odcinku. No ale nic, jeśli znacie jakieś z tych perfum, dajcie znać w komentarzu, co o nich sądzicie. Tyle ode mnie, pa pa.